Co to jest, mordo?
Oj, nie powiem ci jeszcze. Lecimy?
Przepraszam, kurwa, nie wiedziałem, jaki kobieta. <laughs> Beknąłem, wiesz?
Lecimy.
<laughs>
Umarł król, niech żyje król. Patryk Kaczmarczyk, twój jest ten kawałek podłogi. Siemanko.
Mój stary, siema, siema. Emocje ze mnie schodzą. <laughs> No nie wiem, co mam powiedzieć, naprawdę. Jestem wdzięczny za to życie, które... Dziękuję Bogu, bo... Kurde, nie chcę się znowu popłakać. Ale nawet nie wiecie, jak dużo dla mnie znaczy ten wieczór.
Stary, załadowałeś bardzo solidnemu, silnemu zawodnikowi. 4 kolana z wyskoku. Takiej
Aż zerwałem czwórkę. <laughs>
stójki i takich kolan nie powstydziłoby się M1 ani stare Glory.
No wiesz, stary. Kurczę, to wszystko, widzisz, już powtórzę to, bo w jakimś wywiadzie to już mówiłem, ale wiele osób mi gdzieś powtarza ciągle, że muszę zmienić klub, muszę jechać, rozwijać się do lepszych. Wiadomo, że ja będę jeździł na wyjazdy, trenował i tak dalej, ale idę z trenerem Germanem od dziecka. <laughs> Naprawdę, długa droga. I... Przepraszam. Chwila, czekaj, czekaj. I on to wymyślił, no po prostu te dwie akcje, z którymi posłałem na deski Daniela, to jest wszystko, co wymyślił trener German. Powiedział: Patryk, nie możesz robić tego, co inni, nie możesz się bać jego zapasów, nie możesz uciekać od niego, gdzieś szukać tych zmyłek, zwodów, nie. Ty masz wejść pod niego, trzaskać prawe kolano, prawy high po prawym prostym. Masz być cały czas pod nim, on wchodzi pod ciebie, ty wchodzisz pod niego. Nie ma zapasów, ty masz lepsze zapasy, też jeździłeś na zapasy. Wcale nie bałem się jego zapasów, wiedziałem, że jestem lepszy wszędzie i mam nadzieję, że to pokazałem.
Rozmawiałem z Jakubem Wikłaczem odnośnie przebiegu tej walce i w prywatnej rozmowie Jakub Wikłacz powiedział, że twoją największą szansą będzie, jeżeli obalisz go i będziesz go obijał z góry, że położysz zapaśnika na plecach, to będzie twoja przewaga. Ty nie bałeś się tego i bez kompleksu stoczyłeś walki w każdej płaszczyźnie.
I jak to moje cardio? Cardio nie było złe. Wiesz co, ta trzecia runda oddałem ją też dlatego, że w drugiej rundzie przy tych kolanach z wyskoku, nie wiem, muszę sobie obejrzeć to jeszcze raz, ale chyba zerwałem mięsień czworogłowy, w ogóle nie mogę postawić tej nogi za bardzo na ziemię. Teraz dwa ketonale zjadłem, przepraszam, dwa ketonale zjadłem i jest trochę lepiej, ale czuję, że naprawdę to jakaś, kurczę, chyba poważna kontuzja. Na szczęście nie myślę, nie pytajcie mnie o następne walki, bo jadę teraz poleżeć w Tajlandii, słoneczko, kokosek, tylko takiej do picia oczywiście, grzecznie.
No nie wiadomo. Słuchaj, odnośnie twoich kibiców, mama mówiła, że będziesz siadł zacierkę. Z samego Poznania mamy dla ciebie Rogala Marcińskiego. Wiemy, że na pewno jesteś z samego Poznania.
Pozdrawiam. Skąd? Z Poznania.
Jest to Rogal Marciński dla ciebie, z białym makiem.
Zarąbiście, byłem w Poznaniu teraz u chłopaków, wiesz, Smoka z Borysem Mańkowskim robiłem, chciałbym podziękować, naprawdę te rundy też dla mnie wiele znaczyły w tej walce, także pozdro. I widzisz, do tych wszystkich, którzy mnie skreślali, jak ja się cieszę, że zepsułem wam te wszystkie kupony. Kurczę, to jest tak dla mnie fajne. Naprawdę, sam postawiłem na siebie pieniążki, wygrałem.
Stary, wszyscy, ja chcę, wiesz co? Kamil Kułagowski, gdzie jest Kamil Kułagowski? On się zajmuje moimi mediami społecznościowymi. Masz mi zmontować taki filmik wszystkich tych znawców. Ja tylko przytoczę kilku, z których pamiętam. Pamiętam, jak Arbi Shamaev mówił, że to jest totalny mismatch, totalna walka, która nie powinna się wydarzyć, że dlaczego ta walka jest, on jest gorszy w każdej płaszczyźnie, wiesz, Juras, jakieś typerzy, wiesz, kurczę, ci wszyscy znawcy, wszystkie kupony idą do kosza.
Jesteś jednym z 5 zawodników młodego pokolenia w KSW, który rozumie social media i to rozwija i w kulturalny sposób prowadzi trash talk.
No właśnie, a właśnie stary, propos tej kultury. Bardzo, wiesz co, ubodły mnie te słowa, które gdzieś tam Daniel do mnie mówił o tym pajacu i tak dalej, wiesz, ja go mega szanuję, ale nie jestem żadnym pajacem, jestem młodym chłopakiem, jestem dużo młodszy od niego, ale zawsze idę przez życie z zasadami. Każdy, kto mnie zna, wie, że mam te zasady i ich nie łamię. I tu nie chodzi o wiek, bo tak jak też w tym trailerze trochę mam zarzut do Maćka Kawulskiego. Bardzo go lubię i to jest naprawdę jeden z moich ulubionych ludzi w KSW. Mega szanuję tego człowieka, jest przeinteligentnym gościem, ale powiedział, że to jest gdzieś tam jeden starszy gość z zasadami kontra młody, wyższy, pyskaty, czy jak, no nie pamiętam już tych słów, ale kurczę, dlaczego mówisz o jednym gościu, że jest super z zasadami, a drugi jest młody i co, i on nie ma zasad? Ja mam zasady i nie chcę, żeby, wiesz, ktoś tak mówił albo o tym trash talku, że jestem taki wyszczekany, że brakuje mi pokory, ale czy ja komuś ubliżam, czy ja kogoś, wiesz, myślę, że wszystko robię ze smakiem i po prostu drażni to ludzi, którzy wiesz, którzy gdzieś tam mówią te slogany, że no klatka zweryfikuje i tak dalej. Nie mylcie pewności siebie z brakiem szacunku i pokory.
Myślę, że świadomość, która płynie z ciebie, pozwala tobie z odwagą patrzeć na kolejnych zawodników i ta walka pokazała, że dla ciebie ciężko będzie znaleźć kolejnego przeciwnika.
Na pewno nie ciężko, bo ta dywizja jest naszpikowana mega mocnymi gośćmi i numer 1 może przegrać z numerem 10 i to jest tak jak w każdych, wiesz, organizacjach, to jest walka. To nie była walka, to była bitwa o Radom, dlatego musiałem zostawić tam wszystko, ale stary, to jest, te rankingi są tylko dla was, dla kibiców, ale to jest naprawdę w tym top 10 to jest 10 ostrych gości, którzy jeden może zawsze wygrać z drugim. Ja nie chcę już tutaj, wiesz, wołać o następnych rywali. Chcę na ten jeden dzień, w którym pokonałem numer 1 w rankingu Polski w kategorii 66 kg, bo on jest numerem 1. Teraz ja chcę się czuć jako numer 1 w Polsce w kategorii 66 kg, bo wygrałem z najlepszym.
W dobry sposób, ładując 4 solidne kolana. Tego chyba jeszcze w KSW nie było.
Nie wiem, ja w ogóle jestem mega, kurczę, mega wdzięczny. Dziękuję Bogu, dziękuję sobie za tą ciężką drogę, całemu mojemu sztabowi, że mogę tu być. Dla mnie to <laughs> jest coś niesamowitego. Ja czuję się jak we śnie. Naprawdę nikt w życiu nie pomyślał, że się znajdę w ogóle w KSW, że w walce wieczoru, że w Radomiu, że będę mógł odnieść tak wielkie zwycięstwo. Dla mnie to jest moje osobiste mistrzostwo świata.
Co czułeś po pierwszym kolanie, które wsadziłeś Danielowi Rutkowskiemu?
Mam cię. Kto jest teraz pajacem?
Ale jednak ma twardy łeb, co? Nie powiesz, bo i pierwsza runda to pokazała, i druga runda to pokazała.
Nie, to jest naprawdę twardy, ostry gość, szanuję Daniela, wiem, jak trudną drogę przeszedł od tak naprawdę zera, wiesz, chłopak nigdy nie miał lekko, od dziecka musiał walczyć o wszystko, o jedzenie, potem o szacunek, wszystko to zdobył, ma za sobą armię kibiców. Pełen szacunek, Daniel, jesteś wielkim wojownikiem, no ale dzisiaj ja byłem lepszy.
Co, Radom dzisiaj nie zaśnie, chociaż pół Radomia?
Nie ma szans, stary, ja nie piłem alkoholu już z rok, ale dzisiaj odpalam fajerwerki.
Derby Radomia dzisiaj.
Nie, wiesz, ja dzisiaj idę do swoich ludzi, już jesteśmy, wiesz, nie będziemy tam ten oficjalny after, jeśli idziemy po prostu swoją ekipą. No i
Oficjalny after idzie do was.
wypatrujcie mnie trzeciego dnia o świcie. <laughs> I tyle, no. Dziękuję za rogalika, na pewno zaraz go zjem. Tylko trochę ochłonę. A dziękuję bardzo. Dziękuję ślicznie.
Byku, graty, graty, jeszcze raz graty.
Słuszna koszuleczka.
Słuchaj, koszulkę mam i w niej śpię.
Słuszna koszuleczka. <laughs>
<laughs> Radom jadą. <laughs> Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam. Dziękuję.